Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spider-Man Remastered. I kontynuujemy sobie gdzie? Penthouse Standisha. Okej, no to lecimy. Zobaczymy, co na nas tu czeka.
Policji przydałaby się pomoc.
No, właśnie tak coś widzę, że tutaj nie jest zbyt fajnie. Pomożemy chłopakom. Tutaj. Kumpel, tu. Oj, w ogóle nie patrzą. Tu. Bardzo ładnie. Śliczniusio.
Dzięki za pomoc, Spider-Man.
Spoko. Dla was, chłopaki, zawsze.
W środku pewnie jest ich więcej. Zostańcie tu.
Nie ma problemu żadnego.
Komuś się tu śpieszyło.
Okej. No to ja. Siema.
Jesteś ranny.
Nic mi nie jest, ale musisz szybko znaleźć pana Standisha. Ci goście w masce siłą zabrali go do jego mieszkania. To luksusowy apartament.
Oho.
Dobra, zostań tu. Jak dobrze was widzieć! Nie mogę znaleźć auta. Mógłbym przysiąc, że stanąłem gdzieś tutaj.
Dobra, kolego. Zdenerwujesz mnie. Razem z tym. Pyk. No i teraz to. O. No i super. Uff. O. Uciekamy. O. Dawaj tą broń. Gdzie? Nie sięgaj po nią. O. Będzie Y? Nie będzie Y. O. Dobra, udało się.
Poszło! Dobra, teraz to się popisuj.
Oj, chłopaki. O.
Uuu, akurat zdążyłem. A ja chciałem zobaczyć, czy damy radę jakąś taką fajną serię wykręcić. O, żegnam pana. Oj. Czuję, że tu będą kłopoty.
Zaraz, wy też tu pracujecie? <laughs> Kogo jak kogo, ale parkingowych to tu nie brakuje.
O, o. Oj, dupa. A nie sądziłem, że mnie tutaj złapie to. O, kolego. A, no w sumie jego tak nie zrobię. <laughs> Jest za gruby. O, a co ja zrobiłem? Ej, ja pułapkę wziąłem. No to ho. Ciekawe, czy pułapka na niego zadziała. Nie zadziała. No, ale to przynajmniej warto wiedzieć takie rzeczy. Dobra, chyba wszystko, co?
Niezła walka. Piątka za dobre chęci.
Git. Gdzie teraz?
Winda na nic się nie zda. Wiedzą, że tu jestem. Ale może mógłbym zakraść się szybem.
Szybem mówisz. No dobra, spróbujmy.
Stąd chyba mógłbym dostać się do apartamentu.
Cześć. Pa. A w sumie nawet... A muszę go? Nie muszę chyba, co? Hops.
Okej, już prawie. Z dala od światła.
Tak, z dala od światełka. O. Na ciebie mogę na przykład pyknąć sobie, o. Wszystkich nie muszę. O! Tu się dużo dzieje. Ale to nic. Boczkiem sobie śmigniemy. Dokładnie tak jak mówisz, panie pająk.
Wysoki ten budynek.
Na luzie. O!
Bomby zapalające? Serio? Jazda! O!
Dobra.
Nie.
Okej, udało się.
Co, jesteśmy? Chyba tak.
Jest i Standish. Okej, co teraz?
Wpisuj hasło.
Nie wpisuj hasła. Powiedz, że zapomniałeś. Co, chcemy to zrobić po cichu?
Wydaje się spięty. Chyba lepiej się go pozbyć.
Nie wiem. Mamy oczyścić tylko w sumie penthouse, więc jakby nikt nie mówi, że po cichu. Jesteś poza widokiem? Jesteś. Łapiemy cię do góry. O, tu jest zagrożenie. Ale za to ty jesteś poza widokiem, o dziwo. No dobra, no to dawaj.
Pora na drzemkę.
Poza widokiem. Dawaj go z przysiadu. Tutaj jeszcze było dwóch. Poza widokiem.
Prześpij się z tym. Gasimy światła.
O!
<laughs> Dobry suchar.
Nie widzicie mnie, nie? A, nie widzicie. <laughs> No i bomba. Ty jesteś poza widokiem. Grubasa też się da? Co ty mówisz? No to bomba. Gdzie jest mój ostatni petent?
Tego się nie spodziewałeś.
Tutaj. Haha. Kozak. Wszyscy?
Dobra, droga wolna.
Wszyscy.
Oby Standish był cały.
No jednak nie wszyscy. A tak ładnie mi poszło. Okej, okej. Chłopa nie pogięło tak do końca?
Przejdźmy do rzeczy! Dobra, teraz to się popisz. Spróbujmy jeszcze raz.
Hehehe. <laughs> Ale ładnie. Oj, przepraszam.
Już jest bezpiecznie.
Żyjesz, gościu?
Czego szukali?
Dokumentów finansowych.
Na temat oddechu diabła?
Skąd o tym wiesz?
Po co im one?
Nawet nie wiem, co to jest. Pan Osborn od lat pakuje w to pieniądze, ale trzyma cały ten projekt w tajemnicy. Tylko ja mam jakiekolwiek informacje.
Już nie. Skopiowali część dokumentów na bezpieczny serwer. Dane płacowe doktora Isaaca Delaney'a. Kto to?
Naprawdę nie wiem.
Padnij! Dawaj, dawaj! Czekaj, winda jest!
No właśnie, windy nie ma.
Trzymaj się!
Okej. Dawaj, dawaj.
Prawie go mam!
Dobra.
Spróbuj spadać wolniej! Nie.
Złapiemy go? Złapiemy go.
W porządku? Tak, tak myślę. Dobrze, dobrze. Wiesz, jak na szyb windy ten jest całkiem przytulny.
<laughs> Oj.
Hej, Yuri.
Wszystko gra?
Tak, ale niewiele wyciągnąłem ze Standisha, nim przylecieli agenci Sable i posłali mnie na drzewo. O co im chodzi?
Mam wrażenie, że oni chcą go zmusić do milczenia.
Bo wie o oddechu diabła.
Tak, czymkolwiek to jest.
Pracuję nad tym. Chyba mam pewien trop.
Trop? Brzmisz jak glina.
Chciałaś powiedzieć Spider Cop?
Spider-Cop. <laughs> Się rozłączyła.
Yuri? Ach, nie dziwię się.
Tak to jest właśnie, mój drogi. Tak to właśnie jest.
Peter, co się stało ze Standishem?
No nic, a co? A co się miało stać?
Jest cały.
Okej, dobrze. A demony?
Chodziło im o nazwisko. Masz długopis?
Tak, dajesz.
Doktor Isaac Delaney.
Dobrze. Kto to? O co z nim chodzi?
Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Już patrzę. Chwila. A, zanim zapomnę. Zostawiłeś u mnie ten nadajnik Tombstone'a. Zostawię go u doktora Octaviusa. Dam znać, co znajdę na temat Delaney.
Okej. To co?
Gdzieś się nam pojawił jakiś quest poboczny chyba, co? Czy nie? Tak, tutaj coś mamy. Fame w sieci. Wow. <laughs> Brzmi poważnie. Czy to są już wszystkie? Jeszcze kupa znajdziek, których nie mam odblokowanych. Damn. Dobra.
Dostałem propozycję pracy w Delaware.
Śmigniemy sobie tu. Tu mamy jakąś
Douglas, Centrala Sable.
stację.
Szefowa chce wiedzieć, co u was.
Demony ostrzeliwują transporter Bravo. Dajcie wsparcie!
Pamiętasz eksplozję rury parowej, kiedy byliśmy dziećmi? Mama chciała, żeby ta stacja zapobiegała takim wypadkom. Monitoruje ciśnienie w rurach i wskazuje wrażliwe punkty.
Odczyty ciśnienia niebezpiecznie rosną. Muszę coś z tym zrobić i to szybko. Satelity Oscorp robią zdjęcia sejsmiczne ulic Nowego Jorku. Jeśli mocno uderzę w ziemię w odpowiednich miejscach, pokażą mi, gdzie wzrosło ciśnienie. Taki wzrost ciśnienia oznacza zwykle zatkane zawory. Gdy już je znajdę, kolejne uderzenie o ziemię powinno je odetkać. Dostroiłem soczewki na potrzeby zadania. Czerwony oznacza wysokie ciśnienie, niebieski normalne. Okej, ruszam. Muszę spaść na ulicę z odpowiednio dużym impetem.
No dobra. Gdzie te soczewki działają, czy nie działają? O! Podążaj za niebieskimi rurami do obszarów wysokiego ciśnienia, czyli walę cały czas prosto.
Bonus uderzenia o ziemię? Czadersko przy tym wyglądam.
A, tu mi coś pokazuje, dobra. Czyli jak tak też pokazuje, to spoko. Gitara.
Udało się, ale takich obszarów jest więcej. Muszę znaleźć pozostałe punkty zapalne. Uderzę o ziemię gdzie indziej, żeby dostać odczyt.
Mhm.
Nie mam dużo czasu.
To walimy tu. Co tutaj mamy? Mamy od razu w prawo.
Gdyby Oscorp korzystało ze stacji Harry'ego, problem zostałby wykryty dużo wcześniej. Oczywiście, jeśli dojdzie do wybuchu, obwinią Harry'ego.
I tu. Super.
Gotowe. Ale to jeszcze nie koniec.
No nie.
Szybciej.
Tutaj gdzieś było. 500 metrów mieliśmy pokazane, więc strzelę tutaj. O, nie tutaj, bo nie mogę trafić. Więc tu.
Zawsze dobrze spuścić trochę pary.
O!
Gdyby w życiu to też było takie łatwe.
Naprawdę? <laughs> Trafiłem.
Stacja Harry'ego zapobiegła potężnej eksplozji. Raczej nie grozi jej już zamknięcie.
Wow.
Całkiem nieźle mi poszło.
No i bomba.
Miałbyś chwilę, żeby coś dla mnie sprawdzić?
No nie wiem.
Nie, ale jak ładnie poprosisz?
Dostałam zgłoszenie w sprawie podejrzanego pudła na dachu w Hell's Kitchen. Mogłabym wezwać saperów, ale jeśli to tylko szkolny projekt naukowy.
Spoko.
Ta, wiem, cięcia w budżecie.
Sprawdzimy to. Ale najpierw zrobimy sobie to.
Mama pokładała wielkie nadzieje w systemie ogrzewania parą. Jest lepszy dla środowiska niż paliwa kopalne. Jednak ciśnienie może prowadzić do potężnych eksplozji. Ta stacja miała monitorować ciśnienie w niektórych budynkach. Pomóż mi udowodnić, że jest warta swojej ceny. Proszę.
Harry'emu bardzo zależało na ocaleniu dziedzictwa jego mamy. Trudno mu się dziwić. W pobliskich budynkach nastąpił nagły wzrost ciśnienia. Wygląda na to, że przyczyną są wadliwe regulatory. Muszę je zepsuć, zanim ciśnienie przekroczy limit i budynek wybuchnie. Miasto wymieni regulatory, które zepsuje. Nie ma czasu się z nimi cackać.
Jasne. To prawda. Chyba że jest plecak w pobliżu, to mamy czas się z nimi cackać. No, bierz plecaczek. Ojejku.
Chciałbym wiedzieć, kto stworzył ten komiks o mnie. Dzieciak ma talent.
Misterio. Nieźle, nieźle. Dobra. A ogólnie już dużo plecaków znaleźliśmy. 41 na 55 to już bardzo bliziutko końca.
Na szczęście regulatory znajdują się na zewnątrz. Powinien wystarczyć celny strzał siecią. Założę się, że Jameson zacznie swój jutrzejszy program od historii o Spider-Manie dewastującym budynek.
Tak, a co? A nie jest tak?
Nie mogę żadnego pominąć. Wystarczy jeden, żeby wszystko wybuchło. W tych budynkach jest sporo ludzi. Nie ma czasu na ewakuację. Wszystko w moich rękach.
A, bo ogólnie tutaj jest na czas.
Nic strasznego się nie stanie, jeśli je zniszczę.
Oj, to niedobrze.
Miasto szybko je wymieni.
Bardzo niedobrze. Gdzie jest jeszcze ten jeden? Gdzieś jeszcze jeden mi tutaj. Nie widzę go. O, widzę go! Nie trafiłem se. Dobra. <clears throat> Nie trafiłem, prawda? Prawda. Dobra, mam kolejny.
Oho, nie mam sieci. Jeszcze 3 zostały, tak? 2 widzę. Jeszcze jedno jest gdzieś. O tu.
Okej, lepiej pójdę na dach i upewnię się, że ciśnienie spadło.
Super. <clears throat> Lecimy na daszek. A bardzo nie lubię tak w powietrzu tego strzelania, bo to jednak ciężka sprawa. Na tylu rzeczach się skupić naraz.
Mój pajęczy zmysł siedzi cicho. Wszyscy są cali. Lepiej się stąd ulotnię, zanim ktoś wystawi mi rachunek za zniszczenia.
<laughs> Udało się? Udało się. Super. O. Są w ogóle 4 misje poboczne. Poleciałbym do tej, którą mamy tutaj.
Hej Yuri, chyba chciałaś, żebym coś sprawdził.
Dostałam zgłoszenie w sprawie podejrzanego pudła na dachu w Hell's Kitchen. Mogłabym wezwać saperów, ale jeśli to tylko szkolny projekt naukowy.
Ta, wiem, cięcia w budżecie. Bla, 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 bla. No i?
Mógłbyś to, proszę, sprawdzić?
O!
Jest magiczne słowo. Mam nadzieję, że to jakiś szkolny projekt. Tęsknię za tamtymi dniami. Szkolne projekty są znacznie łatwiejsze niż te życiowe.
Więc zajmiesz się tym? Wyzwaniem Screwball?
Co?
Nie wiem, co to jest.
Nikt nie wie! I to jest najlepsze. Zacznie się, gdy zrobisz zdjęcie kodu na ścianie. Łatwizna! Dzięki temu komuś pomożesz.
W takim razie...
Okej. Let's check it.
Mam.
SM! Podjąłeś wyzwanie! Witaj na moim streamie!
Oho.
Stary, teraz kiedy do nas dołączyłeś, statsy lecą pod sufit!
Siemanko wam wszystkim.
To działa. Kod matrycowy, który cyknąłeś, przysyła ci współrzędny GPS innego kodu matrycowego z okolicy.
Ja to trochę zbyt czasochłonne. Wybacz, ludzie potrzebują pomocy.
Dobrze, że to powiedziałeś, bo rozchodzi się o pomoc pewnej biduli. Ostatni kod matrycowy pozwoli ci znaleźć? Kogo znaleźć? O, ofiarę porwania!
Aha.
No nie, <laughs> tak się podnosi napięcie. Czyż nie jest telegeniczna? Uwięziona? Pozbawiona nadziei? Czy umrze z głodu? Udusi się? Nie ma czasu do stracenia. Internet patrzy. Pa, pa!
Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Wariatka. Ale nie mam wyboru.
Trzeba by było z innej perspektywy na niego spojrzeć.
Następnym krokiem jest kod matrycowy. Z tym nie pójdzie tak łatwo.
O! Inny kąt. O!
Mam!
I git.
O kurde! Pozdrowienia dla moich fanów!
O!
Widzę, że część właśnie dołączyła do streamu w realu.
Wszystkim tu odbiło!
Dobra, czyli pani Screwball.
Ekscytującej sceny pozwolę sobie odczytać kilka waszych komentarzy. Gangsterka pisze: Lowciam cię, Screwball, twój stream pomógł mi przetrwać pudle.
Ła.
Oho! Fancy Dan pisze: Śmiechłem, kiedy wkręciłaś J. Jonah Jamesona. <laughs> Ja również, Fancy Dan. Slim Gus to mój stary druh, którego Spidey wsadził do paki.
O! Papa.
Pisze: Nie mogę się doczekać, aż ośmieszysz tego Spider-Ćwoka. Też tak mam, Slim Gus.
Aha! Dobra, gdzie jest kolejny?
Przykro mi, musicie wrócić do cynamonowego wyzwania.
Sorka, Spidey.
Ha.
Nic nie poradzę, że moi fani osobiście się angażują. Tyle w nich pasji. Hashtag sztos.
O Boże.
Powiedziałaś hashtag na głos? To jest prawie tak straszne jak porwanie.
<laughs>
Po cyknięciu kodu powinieneś poznać następną lokalizację. Pośpiesz się! Nasza przyjaciółka jest taka samotna i smutna.
Dobra, gdzie jest kod? O.
Jest drugi kod, rozpięty na dwa budynki. To wymaga kunsztu.
Tu gdzieś jakoś? Może tu? O, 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 o.
Mam!
Tak, mamy to.
Mam nieoficjalne info, że paru fanów postanowiło zrzucić się na prezent dla ciebie.
Oho.
Podobno uważają, że jesteś bombowy. Powinieneś się złapać, zanim komuś stanie się krzywda.
Okej. O, ale nie złapałem się. Mocno źle. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się.
Chyba pobiję rekord mentionów. No, gładko ci poszło z tą prostą fotką. Ten kod powinien wyjawić kryjówkę naszej ofiary.
Mhm.
O, postaraj się ją ocalić, zanim nasi fani się znudzą. Bo w rozrywce nuda równa się śmierci.
Mhm.
Adres jest niedaleko stąd. Muszę się pośpieszyć.
No, dawaj, w którą stronę? No to jazda. Opa. Ale no, ciekawi ci fani, że się złożyli na bombę. Nieźle.
Gdzie tu jest wejście? Jak mam się tam dostać?
Wszędzie kamery. To tu. Słyszysz mnie? Trzymaj się, wyrwę drzwi!
No dobra.
O Boże!
A to Screwball.
Boże, Spider-Man! Jak ja ci się odwdzięczę! Za te miliony wejść, które mi zrobiłeś!
Ole hamuwa.
Screwball!
Nieźle, co? <laughs> Szkoda, że nie widziałeś swoich upiornych oczocośków. O, popatrz! Jeszcze więcej fanów! Powiem ci długo. Oficjalnie tego nie toleruję.
To każ im przestać!
Nie, nie, ona oficjalnie tego nie toleruje. Pamiętaj, mój drogi. To jest duża różnica. Czy ja mogę tak zrobić? Byłoby spoko. Byłoby okej. Sobie ich... O, nie ma tak łatwo, kumpel. Lecę do ciebie.
To jeszcze nic nie znaczy!
Pyk.
Zróbcie coś!
No nie wiem. Może być ciężko, jak nie możesz mnie trafić, grubasku. Opa! Kręgosłup chyba boli, co? Ktoś jeszcze przyjechał? Nie, to policja.
LOL? Za co niby mnie aresztujecie? Ja nic nie zrobiłam.
<laughs>
To wszystko moi fani!
W sumie ma rację. Ciężko będzie jej coś udowodnić. Ach, jak na człowieka pająka, to naprawdę zaczynam mieć dość sieci.
No. O Jezu. <laughs> O matko. Ciężkie teksty. <laughs> Ale udało się. Kolejny quest poboczny. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.